Te chwile zmieniają życie. Zaczynamy. Sok z selera zawiera sole, które obniżają poziom cukru we krwi i dodają energii na cały dzień. Regularne picie soku z selera może przynieść wiele korzyści zdrowotnych. Najlepiej pić pół litra świeżo wyciśniętego soku każdego dnia. Aby przygotować sok, warto używać wolnoobrotowej wyciskarki, takiej jak Kuvings lub Gracioso. Sok z wolnoobrotowej wyciskarki ma więcej składników odżywczych. Sok z selera jest bogaty w witaminy i minerały, które wspierają zdrowie. Zawiera również antyoksydanty, które pomagają w walce z wolnymi rodnikami. Picie soku z selera może poprawić trawienie i wspomagać odchudzanie. Dodatkowo sok z selera działa przeciwzapalnie i może pomóc w redukcji stanów zapalnych w organizmie. Regularne spożywanie soku z selera może również poprawić wygląd skóry. Sok z selera jest również znany z właściwości detoksykujących. Pomaga w usuwaniu toksyn z organizmu i wspiera funkcjonowanie nerek. Warto włączyć sok z selera do codziennej diety, aby cieszyć się jego licznymi korzyściami zdrowotnymi. Pamiętaj, aby zawsze wybierać świeże i ekologiczne selery do przygotowania soku. Po wyciśnięciu soku najlepiej odcedzić go jeszcze przez sitko. Sok należy pić rano przed śniadaniem. Można także pić zamiennie z sokiem z ogórka lub z wodą z cytryną. Te chwile zmieniają życie. Lajkuj, zasubskrybuj. Widzimy się codziennie. Namaste.